Się zrestartować. Polecam.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my
Siemano! Witajcie w odcinku. W tym odcinku już odebrałam jakąś sukienkę, bo jest 12 minut i 25. Jest 12 godzin chyba i 25 minut. Więc odbierz jakąś sukieneczkę. Odbierz. Odbierkam. Odebrałam i teraz odbierzemy zwierzątko. Jaki słodziutki! O mój Boże, patrzcie, jaki słodziutki. Może moja, a ciekawe, do kiedy jest w ogóle ta urodzinowa wyprzedaż. Bo ja bym chciała właśnie kupić, poproszę moją mamę, żeby mi kupiła. No. Spiced card. Spiced card kupię sobie za 50 zł albo za stówę.
Ale używa.
I tam. No i będzie fajnie. Kupię sobie w ogóle Spiced card. I może zrobię komu na przykład VIPa, na przykład Amelce i będzie fajnie. No. Ale pewnie i tak, i tak jej zrobię, więc. No. Dobra, to jest to moje fryzura, coś tam będę teraz się logować. Work, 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 work. Tak, moi koledzy się zaśpiewamy. Znaczy, bardzo w ogóle tańczą, moi koledzy tańczą, moi koledzy w klasie tańczą do mojego intra. Nie wiem czemu, ale... Nie wiem czemu, no ale... Halo, Amelka? Amelka? No poczekajcie chwilkę. Dobra, już jestem. Amelki nie ma. Gdzieś się poszła. Dobra, bierze jakoś wiadomość, bo nie miałam, nie wiem czemu. A włączyła się. No i co, odebraliśmy. Poczekajcie, zadzwonię do niej. Poczekajcie chwilkę, dobrze? Niestety Amelka nie odbiera, tylko nagrywamy. Sama nagrywam. No, może się przebierzemy, jak nie ma Halloweenu. Halloween. Tak. Jakoś ładne, nie? Jakąś może bluzeczkę sobie założymy. To jest ładne. A to jest takie średnie. Takie wypchane, o, wypchane, no. <laughs> Takie wypchane macycki.
No halo, co się stało?
No dzień dobry. Czemu się panna rozłączyła?
Ja się nie rozłączyłam, ponieważ byłam u kuchni.
I takie coś wybierzemy sobie. Spodenki niech zostaną takie. Butki może te świecące weźmiemy. Są serduszka, mogę te czarno-białe. Dobra, plecak możemy sobie wziąć. Która z nas chcesz kochać, którą z nas? Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. W ogóle ja zdjęłam teraz... Boże, moje intro. Na siłę wymarzyć. I tak w ogóle teraz zdjęłam z piosenki, więc... No. Podawajcie mi w komentarzach jakieś fajne piosenki. Błagam was. Bardzo fajne piosenki, żeby były i
No.
były fajne, a nie jakieś sztywne, jak nie wiem co. Takie luźne, bo to ma być na 11 urodziny. Luzik, jolo. Jolo, jolo. Może kiedyś jeszcze wrócimy do tego <laughs> miejskiego konta naszego. Tego jolo Kacperka, jolo. Jak nie oglądaliście, to podam. I jeszcze Amelka, masz włączoną kamerkę.
Nie.
I będzie takie... I piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym do was dzwoniła na filmiku. Piszcie w komentarzach i podawajcie mi swoje loginy do Skype'a. Do Skype'a, tak? I będę z wami rozmawiać, jak tylko będziecie chcieli. Żeby jakby mój kanał stał się też jakby waszym kanałem. Tak, tak by jakby, tak. Tak. I obiecuję wam, że na pewno na 100% będzie mega prezent. Na 100% już chyba dzisiaj nagram. Tak. I w ogóle.
Tak, tak.
Dobra, dzisiaj może wcześniej skończymy, bo zawsze was tak zanudzam tymi filmikami. Chyba. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale zanudzam czy nie. Piszcie w filmikach, czy mam robić troszeczkę krótsze te filmiki, czy niech takie długie zostaną. Piszcie też to i czy żeby do was dzwonić na Skype'ie. Piszcie. Nie mogę przyjść skarbonki VIP.
No, niestety. Dobra, otworzyłam aktywność. Może sobie skończymy. Stworzymy jeszcze Luka i to będzie wszystko dzisiaj. Tak, z tego będzie dzisiaj wszystko w tym odcinku. Tak, no ale to <laughs> nie ważne, znaczy macham. Ale nie żegnam się jeszcze z wami, spokojnie. Jeszcze będzie Luke i Arta nie żegnam. Dzisiaj tak, nie żegnam Arta. W ogóle mam warkoczyczki i będę mieć jutro kręcone włosy, więc może nagram odcinek z moimi kręconymi włosami, tylko piszcie! Piszcie w komentarzu, jakiego typu ma być ten odcinek, dobra? Może jakiś challenge albo Q&A, jakieś pytania wezmę z neta i będę odpowiadać. Dobra? Piszcie, bo może też się może czegoś ode mnie dowiecie i ten. Może też sama trochę powymyślam. Ale pewnie dzisiaj i tak, i tak może pojawi się ten odcinek, więc wbijajcie na mój kanał, lajkujcie, komentujcie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Subskrybujcie też kanał Niko 120 i Marce 145. Marce 45, sorry. I Master 40, coś tak. Więc wbijajcie na mój kanał i pa pa! Cześć!